Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się, skaczę i niespodziewanie zapraszam na jeszcze jeden ostatni odcinek z serii ATOL SMP sezonu pierwszego, tak? Bo wiem, że będzie sezon drugi i co ciekawe, tak, będę brał w nim udział, ale o nim nie będę na razie wspominał, zobaczycie się, jak będzie. W międzyczasie jak mnie nie było, to tradycyjnie zawsze mnie coś zaskoczy. Głowa Pejzaka, Pejzak z tej strony sparodiował mnie, wyspę moją przejął Pejzak. Myślałem, czy nie zrobić jakiejś zabawnej rzeczy na koniec, na przykład wysadzić głowę Pejzaka, ale to pomyślę jeszcze o tym. Tak czy siak, w tym momencie jestem już na wyspie. Przygotowałem sobie rzeczy na end, bo będzie to event związany z endem. Gdzieś tam po drodze jest portal. Mogę wam jeszcze pokazać, że coś się zmieniło na wyspie Pejzaka, bo jest akurat blisko. A zmieniło się na niej to, że jest wielki posąg Pejzaka. O, jest łódka. Nie będę zagłębiał się, co się zmieniło na wyspie, bo poza tym, że zrobił na niej kilka zmian Pejzak, to w sumie nic się nie zmieniło. Podpłyniemy sobie tutaj jeszcze do posągu Pejzaka. O, kurczaki. To ciekawe. O, nie wiem, komu wyznał miłość. Nie wiem, komu ci nie było. Tak, tak. To ewidentnie jest wyznanie miłości. Od Pejzaka do mnie albo do Arde. Ciężko to stwierdzić. A posąg Pejzaka ma w środku dziurę. Idealne miejsce na dynamit. No, także poczekajcie cierpliwie i za jakiś czas będzie event. Powtórzę jeszcze raz. Siemano Melano, Pejzak, czy mnie słyszysz? Co się mi wyspę kradnie, Pejzak? Przyznawaj się.
Siemano Melano, <laughs> Edukator!
Siemano Melano, Pejzak!
<laughs> Wjeżdżam.
Co mi się wyspę kradnie?
<laughs> Słucham?
Co to za kradzież na wyspie? Rządzenie się jakieś?
Kurde, ale mówiłeś, że odchodzisz, że można wziąć stąd rzeczy.
Witam, witam.
O,
Siemano Melano! Niezła zabawa była.
krowy w Kałokraszerze mi zabili.
No.
<laughs>
Ja wiem, na live'ie byłem, to widziałem. Tak, drodzy widzowie, siemano Melano.
<laughs> Edukator będzie się za mnie witał na początku.
Siemano.
No nie wiem.
Postaraj się.
Withera zaraz zrobię. O, jest Wither.
Tak, puszek level 2 tam gdzieś stoi.
Ta puszka. A ty co we mnie strzelasz?
To jest Wither. Zobaczcie, prawdziwy Wither jest na Atol SMP.
Kudłaty. No.
Pewnie, dawaj.
Nie.
Dobra, jak widzicie, portal do Endu jest zniszczony. Brakuje 3 ramek, a waszym zadaniem jest je odzyskać. W skrzynce u góry macie pierwszą wskazówkę, niech każdy weźmie tylko jedną książkę. Błagam, tylko jedną.
No już ktoś wziął czytać.
Ja wziąłem wszystko, ale odłożyłem.
Weźcie jedną książkę, przeczytajcie ją i
Okej. Ja już wziąłem.
Dobra, mam jakąś książkę i czytamy.
idźcie za wskazówkami po prostu.
Jedną z trzech ramek portalu musicie udać się na tor wyścigowy. O kurczę, blade.
O, wiem gdzie to jest.
No, idę.
I co tam będzie, edukator? Będzie ta ramka, czy to podstęp jakiś? Jak myślisz?
Myślę, że zobaczę zaraz.
<laughs>
Zobaczymy, okaże się.
Kurde, jak ja... Mam nadzieję, że to w skrzynce, bo wydobyć tego nie możemy raczej.
Wy już tam poszliście, to ja nie wiem, po co ja tu idę. Jest do tego jakieś wejście? Na dole czy na górze? A, tutaj idziecie.
Ale na torze nie wiem, czy coś będzie. Na torze nic nie widzę na torze. Chyba że pod wodą gdzieś jest. Nie, pod wodą nic nie ma.
No i co, jak ja mam tu wejść?
O, niedźwiedź. Zaraz cię niedźwiedź pogoni.
O.
Dobra.
I co, macie coś? Znaleźliście coś?
Na razie biegniemy po torze.
Na razie nie.
Tutaj nic nie ma. No, nie było, nie widzieliśmy.
O, pierwszy jestem!
Nie widać nic.
Znalazłeś?
Mam! Już jestem!
Gdzie?
Kurde, szkoda, że mnie na tym wyścigu nie było.
Czekajcie wszyscy na wspólnie, żeby jeden nie przebiegł wszystkiego.
Trzeba się kierować na wyspę edukatora.
On może wciskać
Pan Kot, ty budowałeś ten tor tak krok po kroku ręcznie, że to powiem? Że tak powiem?
Tak.
Na południe musimy się
O matko jedyna.
A tutaj coś było.
kierować od tego miejsca.
Jest pan... Co tutaj w tej książce jest?
Która to książka?
O, poszalałeś.
Bo ja nie...
Aha, to... Nie, to stara książka jest.
Nie, może być jeszcze dalej. Ktoś poszedł dalej?
Ej, nie.
Na południe?
O to dalej.
Jak opuszczona?
Gdzie jest dalej? Dalej południe to jest... Też grzybowa, tylko tu puszcza.
Auć, pan kot! Bo mnie przedziurawisz!
Zombie mnie biją. Kurczę, ta wyspa jest nie...
Czemu tam była tabliczka?
Wy macie tutaj przewagę nade mną z tym eventem, ponieważ ja nie wiem, gdzie co jest kompletnie prawie.
No.
My też nie wiemy.
Uwierz mi, to nie jest przewaga.
Skąd się w ogóle wziął tam Shrek na wyspie?
Okej.
No kurde, ale oddajcie mi elytrę na
Zobacz.
Lisza, stój.
smoka chociaż!
Nie wiedziałem, że na bagnach mieszka Shrek.
Porozmawiać z nią trzeba.
Lisz?
Widzieliście Shreka na bagnach, czy nie?
Co ja?
Tak, to bombka wybudowała.
Okej. Czekamy na wszystkich tutaj, czy czytamy tą podpowiedź?
Kliknij na postać prawym przyciskiem myszy, żeby z nią rozmawiać.
O, tutaj jestem. Zagubiony.
Faraon! Na pustynię szybko!
O.
Co to za koordynaty? O Boże, jeszcze tu blok jakiś jest.
Co tu się dzieje? Gangnam Style gość?
Co tu się dzieje? To jest tron, okej.
Dobra.
Ochrona antypejzakowa.
Rozbudowę warowni.
SP anty...
Ja bym obstawiał, że to jest coś w stylu
Co Boże, co to jest? Ups, przepraszam.
Kto mnie tutaj bije?
litery. Kod to jest 3 po litery.
Przepraszam bardzo, chciałem tego gościa zabić, bo to jest nieproszony gość w mojej piramidzie, która miała zostać przerobiona.
Troll.
Ej, co tu zostało zniszczone, mój skin kawałek?
Jak to? O, w głowie Pejzaka jest osioł, nie wiem, czy wiecie.
A 8, oto 0. Minus 780 i 780?
Widzieliście to, moi widzowie?
Kurde, tak skomplikowane.
Po ręku Pejzaka chodzi osioł.
Rycerz jakiś jest. Coś rycerz chce?
O, rycerz.
To nam powie.
Okej, szukamy zamku.
O! Jaka wyspa, kudłaty, ty to widzisz?
Ja to widzę.
My już szukamy
O!
A ja nie wiem, czy to nie jest ze spiegolowego odcinka, ten budynek.
w środku ramki.
Ale kozacka wyspa.
Naprawdę ładnie ktoś to zbudował.
Rycerska.
To było kopiuj wklej pewnie. <laughs>
Może.
To nie jest twoja produkcja?
Pewnie tak, ale i tak ładnie.
No. Podpowiedź w środku jest, nie na zewnątrz.
Nie no.
Wiemy, że środek to nie jest na zewnątrz. Gdzie moja łódka? Kto mi zawinął łódkę?
<laughs> Ja płynę z kudłatym ze swoim bratem.
No nie mogłem cię zostawić, tak?
No tak.
Dobra, ja też się zabrałem na gapę.
Ej, ale co mi jedna ramka da? Co my robimy? Dobra, improwizujemy.
Teraz kolejnym waszym zadaniem, żeby zdobyć kolejną ramkę portalu, to jest kolejne miejsce, gdzie musicie się udać, żeby zdobyć
Leży dobrze.
Dobra.
kolejną ramkę do portalu.
Tu koordynaty dokładne mamy.
A może jakieś tutaj łódki?
To się przepisze na czat?
Łódki plus.
Gdzie?
No dobra, dawać, dawać. Chodzimy.
Na końcu co?
Koniec.
Parkour z bloków.
Jest.
No i ruszyłem skakać. Ale chyba to skakanie na dobre mi nie wychodzi, jak widzicie. Powiem wam szczerze tak. Z parkurem miałem kilka w życiu podejść ogólnie i no, jak widzicie, częściej mnie admini <laughs> teleportowali, bo im żal mnie było, bo na samym końcu byłem i musieliby na mnie czekać. I chyba nigdy by się nie doczekali. Tak czy siak admini przygotowujący event, bo jest teraz na chwilę obecną 3 adminów chyba, jak nie 4 na Atolu.
Właśnie tutaj przygotowali nam na koniec eventu moc atrakcji. No i tutaj widzicie, ten parkour wcale nie jest krótki. Ja oczywiście geniusz. Nie widzę, że tutaj można wejść do tej wody i tam potem przypłynąć. Tylko ganiam jak ten podszywany, żeby tak to nazwać. Łagodnie. No i widzi się nie domyśli, no. Ale te emocje, to wszystko było, wiecie, na żywo to nie było układane, pomyślane, tak to wszystko było. Człowiek myślał i nie widział. No. A jeśli myślicie, że wy dalibyście radę na parkurze, słuchajcie, powodzenia. Tutaj byli tacy, co nie tylko tacy, nie tylko jak ja byli. Oczywiście byli troszkę lepsi ode mnie, bo jak widzicie, zawsze jestem na końcu. O, tutaj na przykład głęboko w śniegu zakopany, ale tak tutaj dużej liczbie osób się nie udawało. Szczególnie największe problemy budził blok, skakanie na blok slime'u. Jak to woli, blok szlamu, tak? Chyba ewidentnie trzeba pójść na kogoś na lekcję, żeby zdobyć kilka cennych umiejętności. Albo odpuścić i pogodzić się z beznadziejnością takich sytuacji. Także zwróćcie waszą uwagę, że podczas parkouru mamy dużą różnorodność biomów. Tak naprawdę w parkurze mamy przegląd bloków prawie z każdego biomu. Tak jak to parkour opiera się na skakaniu, ale są też to troszkę zagadkowe rzeczy, gdzie czasem skakać, są czasem elementy pomysłowe, tak? No powiem szczerze, że w tym fioletowym to wszystko się odbija, człowiek nie wie gdzie ma iść, czuje się jak naprawdę jak w labiryncie. Masakra ten fioletowy. Nie spodziewałem się, że to będzie na mnie to działało. Jak widzicie, ludzie też mają niektórzy problem, to akurat szpiegol w tym przypadku. Są tacy, co i totem nieśmiertelności trzymają. O. I o ile tutaj się sobie człowiek poradził, to teraz zaraz zobaczycie. Byłem jednym z dwóch osób z serwera, które wpadły do tej lawy poniżej. Także miałem pluskanko. Musicie przyznać, że moja zgrabność, jeśli chodzi o parkour, jest genialna. O. Także nurkowanie w lawie. Tu już mamy Badlandy, o i wspomniane bloki szlamu.
Zobaczycie, jak dużo osób w ogóle nie potrafi skakać na bloki szramu. Poza tym, że już wielu innych rzeczy też nie potrafi. Tutaj ciekawostka, fajne wykorzystanie kaktusu. Nie wiedziałem, że w sumie to jest fajny pomysł, bo zobaczcie, na kaktusy zostały położone dywany, co powoduje, że nie zadają one obrażeń.
Tak?
Hejterem. Ciężko to było zrobić dobrze, okej?
To jest ta wyspa chyba, to co tam taka jest wyspa taka jest.
359. Ej, kolejna tam jest dalej wyspa, dwie wyspy są.
Tak, to taka brzydka.
Można już tego Wardena bić? Czy jeszcze nie?
A która wyspa?
Poczekajcie na wszystkich.
A tam,
I wejdźcie do
Która wyspa? Bo to
tamta,
środka.
są dwie wyspy.
I co teraz?
Jest tu jakieś wejście?
Ta brzydsza wyspa. Nie ma wejścia, musi sami się tam spiąć.
A ta brzydsza? Ta brzydsza.
Tutaj nie można stawiać bloków.
Jak nie można?
Tutaj było przejście, było wejście na tą wyspę, było wejście.
No normalnie.
No nie. Gdzie jest? Kurde, nie mogę do łódki wejść, bo nie można bloków stawiać.
No właśnie. Ja już muszę z buta iść po wodzie. <laughs>
Nagrasz film, jak wchodzisz po wodzie w Minecrafcie.
Nie mogę łódki rozwalić, kurczę nawet, ojejku.
Widzisz?
Jest gdzieś normalne wejście do tej wyspy?
Tutaj jest?
Szukamy.
Trzeba zrobić taki parkour chyba. Ja już jestem w środku.
Co ty gadasz?
Łódek trochę dookoła jest.
Jestem w środku Warden.
No.
Poczekaj na mnie!
Niech ktoś mnie tam tepnie do siebie. Ja jestem leniwy.
A tu są drabinki.
Pan kot, masz tutaj jakieś wejście?
O matko.
Tutaj jest, patrz pan kot, tak.
Padłem na dół prawie.
Za pan kodem.
Kurde, i jak dalej mam iść? O, drabina jest. Edukator, masz drabinę? <laughs>
Pomyślałem o tym, ale tak nie można stawiać tego.
Ja gdzieś spadłem na dół.
Kur. Jak do tej drabiny wejść?
Przesuń się, edukator.
O!
Czyli czeka nas ładne wyzwania. A Kudła, ty jesteś na dole. Można tam zejść normalnie?
A, już wiem, jak to działa. A, tak to było.
Dobra, idziemy, wchodzimy do tego Wardena, wchodzimy, trzeba Wardena...
No można.
Tak.
Uuu, jakie koloseum! Strzelać do niego, mam zaczynać.
Słuchajcie, jest Warden. Będziemy go zaraz bić.
Spokojnie, spokojnie, ja do niego walę z łuku, dobra?
Wszyscy jesteście?
No, czy nie?
Patrzy na mnie, no nie!
Kogoś nie ma? Chyba.
On jest wyłączony. Bo się nie rusza.
No i dobrze, niech czeka na wszystkich.
Kuszę ładuję. No nie, kusza.
Czyli co, najpierw bijemy Wardena
Łuki w broń. W dół.
i później smoka.
Edukator, ładujemy stąd, co?
To będzie robił za ściągającego ogień na siebie.
No ja tu jestem w środku.
To ja mogę.
Kudłaty, tak?
Tak.
Dobra, to co, Arde, ruszamy? Czy jeszcze kogoś nie ma?
No nie, co ty?
Jak wszyscy są, no to proszę bardzo.
No i ruszyli na bossa i co z tym bossem będzie? Ojejku, leci na mnie, leci, trzeba uciekać. Jaką taktykę przybierze cała drużyna? No jedni będą strzelać, tak jak ja, a inni próbują z mieczy. Czy kiedyś to się skończy? Czy kiedyś pozbędziemy się tego niebezpiecznego Wardena? Zobaczcie, ile on ma energii, ile emocji w nim drzemie. No spójrzcie, spójrzcie, jak on się ładnie uśmiecha. Ja myślę, że on powinien wziąć udział w jakiejś olimpiadzie. Biegi na 500 metrów, myślę, że mógłby mieć szansę wygrać. O nie, płonę. Co z tego będzie? Och, dobra marcheweczka jest złota. Smacznie i pożywnie. No to znów strzelamy, strzelamy. Tylko pytanie jest, jak długo jeszcze? No bo wydaje się, że człowiek już zadał mu troszkę tych obrażeń. Normalnie chyba boss już by nie żył. Znaczy, zwykły stwór by nie żył. A ten to obrywa, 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 obrywa i aż mi się nie chce wierzyć, że jeszcze ma tyle sił. Zaraz się okaże, że on ma miliard hapa. O! 442 hapa z 500. Przecież to jest masakra. Jak my go pokonamy? Będziemy 500 lat go atakować i dalej nie wyjdzie. A on atakuje twardo? Co poradzić? O! Coś się zmieniło, ktoś kogoś zabił. Już bratobójczy ogień. No i jak żyć, panowie? Jak żyć? Powiedzcie. Uciekać. Jak widzicie, taktyka tutaj podzielona. Niektórzy z mieczami, niektórzy z kuszami, z łukami. Czasem ktoś dostanie od zbłąkanej strzały albo zbłąkanego ostrza. Czasem to będę ja. Grunt to przeżyć. Przeżyć, nie zginąć podczas tej najważniejszej walki na Atol SMP. O! Marsos został zabity przez szpiegola. Urocze. Nie ma to jak dostać nóż od głównego admina. Znaczy admina i gracza jednocześnie. Bossa. Bossa serwera, ale tego dobrego bossa. Także. Sorry Marsos, jesteś twoja pierwsza śmierć od szpiegola. Trzeba mu wybaczyć. No ile można w niego walić? No powiedzcie mi, ile jeszcze można w niego walić? Czy to się nigdy nie kończy? On biegnie, biegnie i dyszy, i sapie. Co to? Lokomotywa z niego jakaś czy coś? Starczy już tego. Ile on ma jeszcze życia? Chciałbym tego właśnie się dowiedzieć, no. Co mogę z tym zrobić? 363 HP, ojejku. Poczekamy jeszcze trochę. Ja myślę, że nie będziecie oglądać tej męczarni. Zobaczymy na sam koniec.
Dawaj,
Jest! Przez MPG! Załatwiony.
Pan. To co, już mamy trzecią ramkę?
Ktoś z was ma właśnie ramkę już do portalu.
Ja mam. A czy ja go zabiłem? Edukator zdobył ramkę.
Nie, MPG a nie, to ty edukator, bo Mario.
To masz ramkę elegancko.
Nie, MPG zabił, MPG zabił.
Haha. Zabiłem go zabójcą potworów.
Nie, MPG zabił, MPG zabił.
Nie podniosłeś tylko nagrodę.
No.
Nagrodę podniosłeś, edukator, tylko z niego.
MPG zabił, kudłaty.
Stawiamy bloczek.
Wstawiamy, robimy to.
I okienko. O, i rozwalił.
Jest!
To jazda.
No dobra, mamy to.
Jesteśmy ze smokiem, jazda.
Lecimy.
Dobra.
Okej.
Kurde.
Co teraz? O, każdy se na własną rękę.
O, nie zginąłem?
No nie, nie mam elitry, mam nadzieję, że chociaż teraz
To mnie
O, już edukatora głowę mam?
odzyskam.
Co to robi?
O, Marsosa głowy mam. <laughs> Widzisz, ledwo dołączyłeś na to
A czemu wy tak?
Jak to się stało, że zginąłem?
SMP.
Nie kopcie endstone'a lepiej.
Pejzak, to co?
Taki błąd jest mały.
Dobra, ja tu robię armię. Armia wjeżdża!
Co to kuźwa było?
Patrz, co tu wjeżdża.
Ciebie też coś zabiło?
Co to mnie zabiło?
Patrzcie, kto tu wjeżdża! Wsparcie! Żelazne golemy!
Jest pięknie trafione. Dobrze, że macie mnie jako łucznika.
Wróciłem na smoka, lecę razem z nim i będę go bił w powietrzu.
No, wszystkie kosztowały.
Pierwszy raz w mojej historii bije smoka.
No widzisz? Ja drugi w sumie.
Dopie.
Haha.
Gdzie się ten smok schował?
Ja też drugi.
Kurczę.
Kurde, za blisko jego jestem i będę obrywać. TNT robię. Czekajcie na to. TNT! Uwaga, uwaga, TNT! O ty uciekajcie!
O kurde!
Pejzak, co to miało być?
Tak. Jezu, nas wszystkich pozabijasz, a nie smoka.
Ej, ktoś mnie strzelił, nie! No pan kod! Co to było?
O, Pejzak, jak mi przykro.
Pejzak nie zabije smoka.
No myślałem, że wydropię elytrę.
Mogę cię pomścić?
Ale mam swoje itemy i wszystko.
O, Arde robi.
No dawać, dawać. Jest.
No pan kot, taki sojusznik i mnie zabija.
Kto to tu słucha?
Leję go z bliska, z bliska z nim.
Giń smoku.
Sorry, Arde.
Mało ma HP, dawajcie!
Spoko, już trzeci raz.
No dawać, dawać, dawać.
Na strzała jest.
Kończymy.
Kurczę. Dobra.
Jest! Zabiłem go w powietrzu!
Edukator zabił.
A dobra.
Edukator.
3, 2, 1, teraz, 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 teraz!
Drugi sezon, rozumiem, tak?
No i tak zakończył się event na ATOL SMP. O! Już wyłączyli portal. Ktoś coś zabrał. Ktoś zabrał perły z portalu, więc do portalu już nie wejdę. Jest rzut ekranu. Także widzimy się, trzymajcie się na drugim sezonie ATOL SMP. Do zobaczenia.